Zrozumiał raz na zawsze i coś chcę dla was powiedzieć. Proszę bardzo.
No, dzień dobry. Mogę wam powiedzieć, że po prostu mogę się przyznać, że po prostu nieraz uciekam w jakieś miejsce i po prostu, że nieraz wącham ten rozpuszczalnik. Bo po prostu to jest ogółem przez widzów. Oni mnie wyzywają, ja specjalnie uciekam ogółem z domu i po prostu pójdę nawąchać się rozpuszczalnika, chociaż jak jestem sam w spokoju, po prostu nikt mnie nie widzi, a ogółem widzowie śledzą mnie niepotrzebnie i mnie wyzywają, że raz na jakiś czas, ostatnio dawno nie chodziłem, ale po prostu dowiedziałem się, że bardzo tak samo jak pojechałem, to jest nieprawda, pojechałem do Warszawy i to nie moja wina, że tak samochód załatwili. To właśnie z Klepackiej albo z tej przyszła młodzież i po prostu reklamówkami to farby rzucali, żeby uszkodzić samochód. Ale dobrze, że ta farba jest zmywalna, że można. Ja trochę go umyłem, ale się dzisiaj jeszcze umyję się i po prostu się trzeba go wyczyścić. I jutro ja właśnie była dzisiaj, mogę powiedzieć, dzisiaj była i policja, i opieka była, i po prostu pytali się całe te, a policja, ja mówię, a to ja mogę dmuchnąć, ja trzeźwy jestem. A mówię, nie trzeba, właśnie widać, że wszystko jest w porządku. A Krzysiek chciał już, żeby mnie już zabierali. To do tego ty dążysz, żeby mnie zabrali, tak?
Nie, ja nie, do tego, szanowni państwo, nie dążę, tylko chcę tobie pomóc.
Tak.
I chcę zapytać się ciebie, panie majorze, czy ty naprawdę jesteś, jak, przepraszam bardzo, że tak powiem, bo kto wącha rozpuszczalnik, to takie słowo jest narkotykarz.
To nie narkotyk jest.
To jest narkotyk.
To nie jest żadny narkotyk.
To jest bardzo szkodliwy na rozum. Dlaczego?
Dobra, zaraz ja pójdę i nie będziesz mnie nagrywał.
Dlaczego ty to robisz, powiedz?
Bo to wszystko przez ciebie ja robię.
Ale
Na mnie non stop krzyczysz i wyzywasz i wiadomo, jak przyjechałem, co ty powiedziałeś?
Że to ja to zrobiłem, ja kogoś wysłałem. Ja gdzieś zadzwoniłem i wysłałem ludzi, żeby to zrobili.
No nie wiem, nie wiem, ale przyjedzie i przegrają z kamery, z monitoringu.
A jak to nieprawda jest?
Ludzie przegrają. Jak będę miał pieniążki, to dołożę się i przegrają i będzie wiadomo, kto to zrobił. Wtedy.
O właśnie.
I wtedy ten człowiek poniesie odpowiedzialność karną sądową za zniszczenie mego mienia, samochodu i domu.
A nie będzie na mnie non stop wszystko. A nie non stop na mnie.
Bo niszczyć nie wolno. To już przeszły dla mnie miarki takie coś. I dawno ty to wąchasz? Ile lat już wąchasz?
A co ja nie muszę na ten temat odpowiadać.
Nie, ludzie chcą wiedzieć.
Przepraszam bardzo. Proszę wyłączyć kamerę. Na takie rzeczy nie będę odpowiadał na ciebie.
A zgłosi się do lekarza na leczenie?
No jutro trzeba umyć samochód i jutro trzeba tam przyjmą ten lekarz i psycholog i psychiatra.
Na Mariańskiej, obok Centralu.
Tak.
To blisko.
Ja wiem, gdzie to. No.
Jutro można podjechać. A oni dzwoniła, ta
Krzysiek, zawieziesz go?
Zawiozę.
terapeuta, ta z opieki
Zawieź, Krzysiek.
Ja go zawiozłem do Monik nawet zawiozłem.
dzwoniła.
I byłem tam koło jego.
2 godziny.
Zawiozłem na 10, a wyjechaliśmy, wiesz o której? O 14.
Gdzie o 14?
O 13. O 13 wyjechaliśmy.
Bo byliśmy tam jeszcze, kupowaliśmy.
Równo. O. I szanowni Państwo, dzięki Tobie, Wojtku, że się przyznałeś, że powiedziałeś prawdę całą,
Że raz na jakiś czas wychodziłem i wąchałem po prostu i już.
że przyznałeś się. Za to ci podaję rękę.
Tak samo jak... Tak samo jak Meksykanu przyznał się, że jest alkoholikiem.
Dzięki Tobie. O.
A to ja nie jestem żadnym narkomanem, tylko to jest uderzenie.
O. I
Takie po prostu jak wąchasz, to jest uderzenie po prostu.
To co, to uderza w głowę? Czy co? W płuca? Jak to jest?
Nie, po prostu to wizje masz różne takie.
Wizję?
Tak.
a jakie wizje? Bo ja nie wiem. Okres.
A ja mu nie, na ten temat nie będę rozmawiał.
Aha, dobra. No to tyle, szanowni Państwo, kochani moi widzowie, widzicie, powiedział dziś prawdę, zrozumiał człowiek i tak dalej. Zadam tak ostatnie pytanie, majorze.
A ty źle przychylasz, jego ty nagrywasz też.
Czy będziesz chodzić na terapię? Jak lekarz powie?
No, będę chodził. A ja stąd się wyprowadzę, wtedy będę chodził. Ja tak się wyprowadzę stąd.
To jak chcesz sobie, major, możesz, ja cię nie wyganiam i tak dalej.
Już klucza nie mam. I już.
Bo zgubiłeś klucze.
No, odczepił się. Miałem na tym.
No, odczepił się i zgubiłeś. Ja mówię prawdę.
A ty powiedziałeś to, że ktoś mi zabrał i przerobili, żeby tu ten, weszli.
Zgubiłeś. O, o. Pęk od ten, o, wiesz, ten, jak się nazywa, ten sznureczek pękł i klucze. Nie słyszałeś, upadli i poszłeś dalej. O. A może gdzieś się załatwiałeś się w toalecie, to może w toalecie.
Gdzie w to lecie? Ja załatwiałem się w lesie. Pod drzewem.
A, to one tam i leżą.
Kupę robiłem. Pod drzewem.
A jakie to drzewo było?
A skąd ty? Ja nie muszę na ten temat odpowiadać.
Nie, ale
A ja nie muszę odpowiadać.
osika, dąb, świerk.
Nie wiem.
A grube? Chodź powiedz, czy grube.
Co, drzewo grube?
To chyba ja wiem jak ja wyglądam, ale ja pytam o drzewo jakie było. <laughs> Czy grube, czy cienkie, czy średnie. Jakie drzewo?
Drzewo było grubsze niż ty.
Uuu! To chyba dąb, tak? <laughs> Bo dęby takie grube.
To dąb był.
A. I co powiedział dąb do ciebie, jak ty robiłeś kupę?
No, podziękował.
Jak powiedział? Dziękuję, tak?
Tak, powiedział dziękuję. Że po prostu
Za nawóz.
za nawóz.
Mhm.
No dobra, najważniejsze to, że major się przyznał. Teraz wszyscy dadzą dla majora spokój.
Teraz tak.
Już nie będą mu dokuczać.
Szanowne Państwo, bardzo proszę od dzisiaj, ja proszę, Marcin prosi, proszę nie dokuczajcie dla majora, dlatego że przyznał się sam dzisiaj, zrozumiał, że trzeba się przyznać i tak dalej.
Każdy popełnia w życiu błędy.
Każdy popełnia swoje błędy. Jak ja popełnię.
Jak tak mi dokuczają, to ja specjalnie to robiłem.
I bardzo prosimy, ja i Marcin,
Żeby rozwiać te wszystkie wątpliwości, major, to ten cały worek tych butelek to twój był.
już nie ma,
Ten, co Rodo przyniósł.
już pojechało to do śmietnika, już zlikwidowałem to.
A, pojechał do śmietnika, no.
To nie wiadomo, że to moje.
Mam nadzieję, major, że dotrzyma słowa i tak dalej.
I będzie zgoda już.
O, i podaję tobie rękę jeszcze raz. Pierwszy wyciągam do ciebie rękę.
A po co?
No ty tak non stop donosisz na mnie, wiadomo.
Na zgodę. Na zgodę.
A może już teraz major po tym, jak się przyznałeś, to już będzie zgoda.
I specjalnie.
Może już nie będzie kłótni, może już nie trzeba będzie się wyprowadzać.
Na zgodę. Na zgodę. Ja nie chcę się kłócić z tobą. I nie będę donosić.
Krzysiek obiecaj, że nie będziesz donosić.
Jeżeli on nie będzie wąchać, jak tak powiedział, przyznał się. Dziękuję tobie. Z całego serca.
Krzysiek, widzę, że ze szczęścia aż łza ci się roni wokół. Co?
Tak.
Tak?
To mnie z radości, że przyznał się, że... I was proszę, kochani moi, proszę nie jechać po Majorze, po Wojtku S., bo RODO, nie mogę wymawiać nazwiska każdego osoby. I bardzo proszę, ja proszę i Marcin prosi, tak?
Tak.
Żeby co? Od dzisiaj nie jechaliście, dali spokój dla jego, żeby on mógł nagrywać lajty i tak dalej.
Żeby dali wam spokój. No.
A mam do ciebie, Marcin, prośbę,
Tak?
żeby ty gęściej przyjeżdżał.
Dobrze, Krzysztof.
Dobra?
Będę. Ja i tak często przyjeżdżam.
No. Dziękuję bardzo wam
No to sąsiad.
No, sąsiad.
wszystkim i tak dalej.
Sąsiad.
Także dajcie dla majora już spokój.
Dobra. Dajcie spokój dla majora już i tak dalej. Dobra, dziękuję bardzo wam wszystkim.
Chcesz coś, major, jeszcze powiedzieć?
Życzymy wam, ja, major, Marcin, dużo zdrowia.
Jak nie będziesz na mnie krzyczał, nie będziesz na mnie wyzywał od różnych gei, nie gei, jakichś innych rzeczy, to po prostu będzie inaczej.
Nie będziesz wąchał po prostu.
Właśnie.
Dobra, ja obiecuję, że nie będę wyzywać, a ty obiecujesz, że nie będziesz wąchać. Tak?
Tak.
Idziemy na porozumienie? Idziemy?
No i wszystko, i zgoda.
No i...
Przebij.
Przebić?
Tak. O, i teraz to przebicie oznacza do śmierci naszej.
Ja świadkiem jestem.
Do śmierci naszej.
Najlepiej jeszcze zawsze, żeby przypieczętować pakt, plunąć na rękę i wtedy sobie podać. Tak jak w średniowieczu kiedyś robili.
Jak?
Plunąć, jeden drugi podać rękę.
Nie.
Nie?
Nie, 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 nie.
Nie? Tak nie będzie. No i dobra. Major, chcesz coś jeszcze powiedzieć widzom?
Dlatego, chcesz jeszcze coś powiedzieć?
Że proszę was, żebyście mnie nie obrażali i nie wyzywali od różnych.
Bo się przyznałeś.
Bo powiedziałem, że raz na jakiś czas wychodziłem sobie wąchać rozpuszczalnik.
Prawda. Aha.
I już. Na ten temat to chciałem właśnie to powiedzieć.
No i dobra, kończymy.
Ja jeszcze raz na